Assassinek z nowym wielkim tajnym projektem, który robi wraz z Elomordo. Powstał nowy niesamowity mod do Minecrafta, który pozwala ci przełączać wszystkie wersje gry bez wychodzenia. Erling Haaland gra w Minecrafta, nowy najlepszy sezon LEGO Ninjago, zakaz TikToka w Stanach, Bluker i Dexsi na kanale jednego z członków z GENZI, Friz o swoim aucie i o tym, co chciałby z nim zrobić, potężny iceberg o historii Minecrafta w Polsce i wiele więcej. Siemano, witam was w kolejnych newsach, czyli w najciekawszych informacjach ze świata Minecrafta, jak i YouTube'a. Ty, co jest? Czekajcie, ktoś do mnie dzwoni. Halo?
Mamy Baśkę.
No okej.
Została złapana.
Co? Gdzie? Jak to? <gasps> Ty, nie ma Baśki.
Jeżeli chcesz ją odzyskać, muszą zostawić trzy koła lajków w dwadzieścia cztery godziny. Inaczej możesz się już z nią pożegnać.
Dobrze, ale gdzie ona jest? Halo, halo? Rozłączył się. Ja pierdzielę. Także jeżeli chcecie brać czynnie z nami udział w tej serii, serdecznie zachęcam również do podsyłania swoich propozycji newsów, czy to na mojego Instagrama, czy też na mój serwer Discord. Zaczniemy sobie od tematu auta Friza, a bardziej tego w sumie co chce z nim zrobić, ponieważ oficjalnie wykupił go z leasingu już. Mówię oczywiście tutaj o Mercedesie. Tak jak napisał na swoim Twitterze, chciał robić deala z Pankiem albo z Traficar, aby każdy mógł sobie wypożyczyć jego auto i jeździć po całej Polsce, po czym napisał, że oni nie chcieli. Ale co najciekawsze w tym wszystkim, Traficar, które zostało wymienione w tym poście, odpisało Frizowi, że ten wcale do nich nie napisał i że tak naprawdę oni nie mają nic w skrzynce mailowej od niego. I powiedzieli, żeby spróbował jeszcze raz i że są na to chętni. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Kolejny temat będzie dotyczył icebergu o Minecrafcie w Polsce. Jeżeli nie wiecie, co jest iceberg, jest to powiedzmy szeroko pojęty storytelling i opowiedzenie całej historii, odkrywając to coraz to głębsze warstwy. Przynajmniej ja tak to rozumuję. Jeżeli ktoś jakoś inaczej sobie to tłumaczy, to spoko. Generalnie taki iceberg powstał na jednym z mniejszych kanałów, o którym właśnie dzisiaj wam powiem, bo naprawdę ten film zdobył duże wyświetlenia, mocno się przebił. Było to przedstawione czternaście lat historii Minecrafta właśnie na podstawie polskich youtuberów i poczynań tej gry w naszym kraju. Swój komentarz pod filmikiem Wafelka zostawili między innymi Dealerek, Graf, Minecraft kropka p l i jak widać po odzewie widzom bardzo spodobał się ten format i to, jak wielki research przede wszystkim prowadzący zrobił i do jakich informacji się dokopał. Całość wyszła naprawdę super. Jeżeli lubicie storytellingi, to serdecznie zachęcam wam, żebyście sobie to obejrzeli. Ja poczułem ogromną nostalgię, kiedy to oglądałem i cieszę się, że na łamach newsów mogę was o takich rzeczach informować. Również niezmiernie się cieszę, że mogę poinformować was o czymś, co tak naprawdę wielu z was pewnie jest jakąś zajawką, pasją, hobby. Mam tutaj na myśli Lego, ale nie zwykłe Lego, bo chodzi o Ninjago. Ja nie jestem tym pokoleniem, które bawiło się Lego Ninjago, natomiast wielu z was na pewno wie, o co chodzi. Generalnie dwudziestego szóstego czerwca ma rzekomo wyjść najlepszy sezon serialu Lego Ninjago. Będzie nosił nazwę Ninjago Powstanie Smoków. Jest to kontynuacja serialu Ninjago. Najprawdopodobniej będzie on dostępny na Netflixie. Światowa premiera tego serialu jest wyznaczona na pierwszego czerwca, natomiast w Polsce ukaże się dopiero dwudziestego szóstego. Będzie miał około dwudziestu odcinków. No i dla fanów Ninjago jest to na pewno coś niesamowitego, ponieważ ma to być, jak zapowiadają wszyscy, najlepszy serial o tej tematyce. Zobaczymy, czas pokaże. Dajcie znać, czy oglądacie Ninjago i czy w ogóle lubicie Lego Ninjago. Jestem giga ciekawy w sumie, ja to zawsze wolałem Lego Star Wars, ale możecie napisać, co wy woleliście. Woleliby natomiast wszyscy chyba, żeby TikTok dalej pozostawał legalny. Przede wszystkim możliwość decydowania o tym, czy można używać danej aplikacji, czy nie. Natomiast gubernator stanu Montana podpisał pierwszą w Stanach Zjednoczonych ustawę, która całkowicie zakazuje TikToka. Zakaz ma wejść w życie pierwszego stycznia następnego roku. No jest to naprawdę mocny dekret. Stany Zjednoczone wbijają mocną szpilkę w tą platformę, ponieważ tak naprawdę TikTok stał się teraz jedną z najpopularniejszych aplikacji. Wielu ludzi zbudowało Na niej swoje biznesy, wielu ludzi dzięki niej na przykład się utrzymuje i żyje, a jeszcze inni czerpią z niej po prostu rozrywkę. Jestem ciekaw, czym to zastąpią, czy w ogóle mają na to jakiś szerszy pomysł, no ale idzie to w bardzo złym kierunku. W dobrym kierunku natomiast na pewno idzie kariera Erlinga Haalanda, czyli obecnego piłkarza Manchesteru City.
Czyli
Chłop jest fenomenalny, na boisku wyczynia cuda, a żeby się odstresować pomiędzy meczami, gra sobie z ziomeczkami w co? W Minecrafta, słuchajcie, coś niesamowitego. Ostatnio na swojego Instagrama Erling Haaland dodał Insta Stories, na którym to pokazał, jak na konsolkach napierdzielają sobie ze składem w Minecrafta.
R.
Coś niesamowitego. Co więcej, dodał również memika z Minecrafta, jak był w niebieskim outficie, jakby rzekomo miał na sobie diaksowy chestplate i diaksowe spodenki.
Tego. Jak. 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 Ki.
Generalnie chłop jest giga pozytywny, napierdziela sobie w kloce. I powiem wam szczerze, że poczułem do niego podwójny respekt w tym momencie.
C. Że.
Dajcie znać, czy wiedzieliście, że Haaland pyka sobie pomiędzy meczami w Minecrafta.
Że. Jestem ciekaw w sumie.
Czy udało mu się już zabić smoka? I za którym razem?
I
A czy słyszałeś, że w Minecrafcie pojawiła się nowa modyfikacja, która tak naprawdę pozwala ci przełączać wszystkie wersje dostępne w grze bez wychodzenia? Czyli tak naprawdę można powiedzieć, że wchodzisz do Minecrafta na wszystkich wersjach naraz.
Czyli
Mod nosi nazwę Via Fabric Plus. Jak sama nazwa wskazuje, jest dostępny na Fabriku.
jak
A co najważniejsze, to jeszcze nie wszystko, bo ten mod umożliwia coś, czego żadna inna modyfikacja, jak i sam Minecraft już w tym momencie nie umożliwia. A mianowicie wchodzenie na bardzo stare wersje gry, które nie są dostępne na oficjalnym launcherze gry.
a
Mam tutaj na myśli naprawdę stare wersje, które teraz widzicie na ekranie. I takim między innymi sposobem można wejść na serwer, na którym nie było na przykład jeszcze paska głodu, czy możliwości biegania.
na czy
W samym modzie mamy wbudowaną specjalną listę serwerów właśnie na te bardzo niskie i stare wersje. Całość jest bardzo ciekawa, dajcie znać, czy przetestujecie tą modyfikację, bo uważam, że naprawdę jest warta uwagi. I tylko czekać, aż jacyś twórcy zaczną kręcić z niej content. Kolejny temat jest dosyć dziwny, powiedziałbym wręcz, że dosyć abstrakcyjny, może nie, że dziwny, a abstrakcyjny, ponieważ fan Taylor Swift, wiecie, tej piosenkarki, sprzedaje soczewki, w których widział jej koncert i wystawił je za dziesięć tysięcy dolarów.
ny ponieważ tu
Tłumaczył, że są one wyjątkowe i że miał je założone podczas jej koncertu. I powiem wam szczerze, nie wiem, co jest dziwniejszego w tym wszystkim, że chłop wystawia te soczewki za dziesięć koła dolarów i liczy, że ktoś to kupi, czy osoba, która nieironicznie, bez beki, kupi te soczewki za tyle siana. No jest to na pewno dosyć dziwne i kuriozalne, natomiast no słuchajcie, streamerki z Twitcha potrafią sprzedawać swoje pierdy, okej? W słoiku. Także najwidoczniej po prostu dobry marketing i wszystko można sprzedać. Kojarzycie Dexiego i Blukera? No na pewno. Nieraz już u mnie w newsach się pojawiali, grali na Anarchii, każdy z was na pewno ich kojarzy. Ale czy wiedzieliście, że ostatnio wystąpili na odcinku jednego z członków GenZ?
Z
Tak, tego GenZ od Friza. Dokładnie na gamingowym kanale Mortalcia pojawił się odcinek z tymi dwoma panami w roli głównej. Wyszedł on naprawdę ciekawie. Jest to bardzo ciekawa też kolaboracja, bo wcześniej raczej żaden członek Anarchii nie kolaborował z twórcą stricte rozrywkowym. Jedynie u Elo Mordo, z tego co wiem na live'ach, pojawił się ten Marcel, montażysta od ekipy Friza, tam GenZ. Myślę, że wiecie, o kogo chodzi. Ale tak to jakichś większych powiązań nie było. Jestem ciekaw, czy będą między nimi jeszcze jakieś wspólne projekty, a jeżeli tak, to na pewno was o tym poinformuję. Cieszę się również o tym, że mogę was poinformować na temat tajnego i podobno bardzo fajnego projektu, który organizuje Assassinek w Wraz ze wcześniej wspomnianym Elomordo. Chłopaki szykują dla nas naprawdę coś grubego. Jak na swoim ostatnim odcinku Assassinek zlikował, będzie to dotyczyło umiejętności graczy, lecz tak naprawdę informacje, jakie dostaliśmy od niego, były mocno okrojone. Dlatego, żeby dowiedzieć się troszkę więcej, napisałem do niego w tej sprawie i nagrał on dla mnie właśnie taką głosówkę.
To będzie projekt związany z tym, że osoby, które mają skilla, będą mogły dzięki temu skillowi zarabiać. I nie będzie to żaden cash block i tak dalej, tak jak to dużo twórców reklamowało. Będzie to coś całkiem nowego, czego nie ma w Polsce, jak i na świecie, więc no więcej nie mogę zdradzić, naprawdę, choćbym chciał, nie mogę zdradzić, ale będzie można zarobić mając dużego skilla. Także kto będzie miał lepszego skilla, ten będzie zarabiał więcej.
Tak jak sami słyszycie, nie będzie to żaden cash block. Razem z Marcelem po prostu planują wynagradzać bardzo skillowych graczy w Minecrafta i ci, co mają większe umiejętności, będą po prostu mogli więcej zarobić. Jest to bardzo ciekawe, nie wiem, czy jest to jakoś powiązane, natomiast kilka, kilkanaście dni temu na karcie społeczności u Marcela na kanale pojawił się post, gdzie poszukuje on właśnie skillowych graczy z Polski i z zagranicy. Nie wiem, czy to się ze sobą jakoś łączy, natomiast tak to wygląda. Jestem ciekawy, co to będzie, na pewno będę się temu bacznie przyglądał, tak jak i napisałem o tym w komentarzu pod Assassinka filmem. Powiem wam szczerze, długo trzeba było czekać na taką większą kolaborację tych dwóch twórców, choć znają się naprawdę bardzo długo, ale jestem wręcz przekonany, że coś fajnego na pewno z tego wyniknie. A jeszcze tak na marginesie dodam, że też ciekawie mogliście zauważyć, że Assassinek ostatnio zaczął używać green screena i wplatać jeszcze więcej śmiesznych, takich memicznych sytuacji do swoich materiałów, co jednoznacznie sygnalizuje, że gada masę czasu z Marcelem, który taki montaż już stosował od jakiegoś czasu na swoich materiałach. Fajnie, że chłopaki się dogadują i na pewno wyjdzie z tego coś fajnego, a jak ty dotrwałeś, widzu, do tego momentu, napisz po prostu hashtag Minecraft, a przypnę ci serduszko. No i co? No i co? Niki by się przydało wypisać, co? No jak trzeba, to trzeba.